Witam, witam serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu. Zapraszam Was na czytanie dla Trygonu Ziemi, Byk, Panna, Koziorożec na miesiąc luty. I zaczynamy od byków. Sprawdzimy Waszą ogólną energię, sprawy zawodowe, finansowe, sferę uczuciową, niespodzianki miesiąca oraz weźmiemy kartę na rozwój osobisty, rozwój duchowy. Dla wszystkich byków. Kto będzie oglądać. Wasza ogólna energia, sfera zawodowa, finanse, rozwój osobisty, miłość, sfera uczuciowa. Co może Was zaskoczyć? Niespodzianki miesiąca. Wasza ogólna energia, szóstka pentakli. Karta mówi o tym, że priorytetem dla Was w lutym będą sprawy materialne, sprawy zawodowe, sprawy takie, wiecie, bytowe, gdzie trzeba coś uregulować, doprowadzić do porządku. Dla niektórych może to się wiązać oczywiście też ze sprawami emocjonalnymi, ze sprawami powiązanymi z miłością, też gdzieś tutaj, jeżeli szczególnie brakowało równowagi w czymś. Tutaj jest pokazane takie jakby rozliczenie, uporządkowanie spraw, gdzie nie było porządku u Was. Też karta przypomina o równowadze. Pamiętajcie, sprawdzajcie, czy wszystko, w co wkładacie swoją energię, w co wkładacie miłość, w co wkładacie pieniądze, czy to Wam procentuje. Tutaj jest ryzyko dać siebie za dużo, przy czym no, to nie jest źle, najważniejsze, żeby to nie doprowadziło do wyczerpania. Malutkie ostrzeżenie, ale również też jest pozytywny przekaz bardzo, ponieważ zobaczcie wasza ogólna energia i co Was zaskoczy, do czego jakby przechodzicie w siódemkę pentakli, czyli to Wam oprocentuje. Wasze starania, wasza praca nad sobą, zawodowo, domowa praca, <laughs> nauka, cokolwiek Wam oprocentuje, zrobicie krok do przodu. Dobre rezultaty będą, przy czym tutaj dla niektórych to może się wiązać z współpracą, z czym jeszcze? Też dogadać się z kimś, załatwić jakieś sprawy typu urzędy, różnego rodzaju instytucje i tak dalej. Też to może się wiązać z tym. A następna karta pokazuje energię pracy. Trójka buław. Buławia generalnie mówią o energii, o czymś takim jaskrawym, to co zostaje w pamięci. Czyli ta karta mówi o tym, że energicznie w pracy, tak? Energicznie, zapał, chęć do działania. Też po trójce mogą być też dobre rezultaty w pracy, szczególnie jeżeli już włożyliście w to dużo. Jeżeli pracujecie na przykład nad jakimś projektem, czymś takim ważnym, po trójce to już mogą być rezultaty, coś Wam oprocentuje, to jak nagroda jest pokazana. Dla niektórych też to może się przełożyć i na finanse. Znów takie kreatywne podejście, dogadywanie się z ludźmi, jeżeli powiązana wasza praca z ludźmi. Krok do przodu zrobiony po trójce, krok do przodu, sukcesy i pokazana aktywność i kreatywność w pracy. Dla osób, kto szuka pracy, też pokazane, że jest potrzeba tutaj być może więcej energii w to wkładać. Być może też potrzebne znajomości. No co to znaczy znajomości? To nie chodzi o układy, tylko więcej rozmawiać, więcej jakby manifestować. I też ja bym powiedziała, że u Was powinno być konkretne takie, co to powinna być za praca, bo często mi mówią, a ja nie wiem, a czy ja znajdę pracę, ale ja nie wiem, jaką ja pracę chcę. To nas hamuje. Jeśli ja tutaj widzę tak, jeżeli ktoś wie konkretnie i jaką przykładową pracę chce mieć i ku temu idzie. Tutaj w tym miesiącu też jest szansa odnaleźć siebie zawodowo, zrobić krok do przodu, otrzymać sukcesy, wy zadowoleni z siebie, swojej pracy i otoczenie zadowolone. Jeżeli tutaj też ktoś pracuje nad jakimiś typu, na przykład jakieś pracy pisze, no i tak dalej, to tutaj też pokazane świetne rezultaty. Jest ryzyko takiego wyczerpania, ale świetne rezultaty też zawodowe. Być może to dla kogoś studia na przykład, i ktoś się uczy, wkładając energię, idąc do przodu, może tutaj konsultują się z kimś, tak, albo poradzić się z kimś, dobry rezultat jest pokazany względem waszego zawodu, tym, czym wy się zajmujecie. Sprawy finansowe. Sprawy finansowe, dziewiątka kielichów. Komfortowa pozycja, akceptacja tego, co jest teraz pod względem finansów. Dla niektórych karta mówi o tym, że jesteście w jednym kroczku, być może tutaj, żeby coś spłacić, na przykład jeżeli ktoś spłaca, albo po dziewiątce też troszeczkę Wam brakuje do na przykład jakiegoś dużego zakupu, tak? Już zostało, żeby być może zrobić jakąś taką dużą inwestycję, coś takiego większego kupić, tak? Wy jakby, no zobaczcie, u niektórych tutaj z Was może ktoś sięga po pomoc finansową, na przykład z jakiegoś banku i tutaj zostało jakby krok, ale to niekoniecznie, to mogą być, załóżmy, wasze oszczędności, zrobicie sobie więcej oszczędności i no, poczujecie siebie jeszcze bardziej komfortowo. Dla osób, kto mi pisze straszne problemy finansowe, znów taki, to jest pozycja komfortowa, znaczy będzie pomoc, będzie rozwiązanie, krok do przodu też zrobiony i tutaj też jesteście w kroku od tego, żeby wyjść z tych problemów. Następna karta mówi o rozwoju duchowym, o rozwoju osobistym. I tutaj po dwójce mieczy czas na podjęcie jakiejś decyzji. Generalnie też radzą karty nie przebywać długo w pozycji takiego zastanawiania się. Nie wiem, czego chcę. To albo to, to albo to, to albo to. Zabiera dużo energii. Tutaj dla naszych drogich byczków czas podjąć jakąś decyzję, dokonać jakiegoś wyboru albo rozwiązać jakiś problem.
Następnie sprawy uczuciowe. Sprawy uczuciowe. No cóż, dla niektórych jest pokazane w waszej przestrzeni niedoświadczona osoba i relacja, która słabo się rozwija. Tak, jeśli ogólnie popatrzeć. Ale znów taki krok do przodu może być zrobiony w takiej relacji. Jedno malutkie zwycięstwo, jeśli tak można powiedzieć. A następnie, znaczy dla singli też jest pokazana przepiękna energia. Dwie osoby w waszej przestrzeni i być może i kartę wyboru, tak, kto wam bardziej odpowiada. Informacje mogą przychodzić pod względem romantycznym, wiadomości romantyczne, telefony, znajomości, tak, możecie nawet kogoś poznać. Dla osób w stałych relacjach jest pokazane, że u Was będzie szansa czegoś się nauczyć względem Waszej relacji. Też może to być koncentracja na dzieciach w tym miesiącu i tak, albo inwestycje w Waszych dzieci. Też może być u niektórych niedaleki wyjazd albo jakiś zakup, to co zwiększy jakby komfort Waszej relacji. Tak, jest pokazane i też znów takie tutaj po siódemce pentakli załatwianie jakichś takich bytowych, ziemskich spraw. Dla niektórych byczków też ja tutaj widzę, że to mogą być wybory pod względem uczuć, z kim wy chcecie być. Tak, karty radzą tutaj, no to wiadomo, to będzie dla niektórych, z kim wy chcecie być, z tą osobą albo z tą. Tak może być też dla niektórych. I do niespodzianek miesiąca wrócimy. Po siódemce tutaj Wam się uda jakaś sprawa i sprawa charakteru takiego bytowego, finanse, papiery, zawodowe sukcesy. Być może jakiś zakup udany.
Współpraca też jakaś udana, dogadać się z kimś, załatwić jakąś sprawę, gdzie jest aspekt finansowy, materialny, być może papierowy, takie rzeczy tutaj pokazane. Bardzo dziękuję, kto był ze mną. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Witam serdecznie wszystkich pan w czytaniu na miesiąc luty. Wasza ogólna energia jest pokazana kartą dwójka buław. Ta karta często mówi o podwójności, o potrzebie dokonania wyboru oraz pokazana taka pozycja, kiedy człowiek musi podjąć jakąś decyzję. Też w lutym mogą być dla Was nowe propozycje, nowe szanse, nowe możliwości, co właśnie będzie wymuszać jakby od Was podjęcie jakiejś decyzji. Energia pracy. Karta cesarza mówi o komfortowej pozycji, o tym, że niezależnie od tego, gdzie pracujecie, dla kogo pracujecie, czy dla siebie pracujecie, wasza pozycja jest komfortowa. Wy wiecie, jak pracować skutecznie, korzystacie ze swojego życiowego doświadczenia, jesteście na swoim miejscu. Też dla niektórych może być propozycja nawet wyższego, lepszego stanowiska. I również też, jeżeli ktoś szuka sobie pracy, to jest pokazane, może być nawet dwie propozycje, tak? I trzeba będzie wybierać, która dla Was będzie lepsza. Dla niektórych szansa pójść jakby wyżej zawodowo, tak? Tutaj podpowiedź nie wystraszyć się czegoś, tak? Bo mogą być strachy. O czym jeszcze karta cesarza, jeżeli chodzi o pracę? A też, kochani, to może oznaczać, że możecie mieć do czynienia z przełożonymi dużo, tak? Dla niektórych może być takie znaczenie. Następna karta pokazuje sprawy finansowe. As mieczy mówi o tym, że uda się zrobić jakiś krok do przodu w sprawach finansowych. Też może tutaj przyjść Wam świetny pomysł na zarabianie.
Jakiś taki fajny projekt możecie wymyślić. I tutaj As mieczy mówi bardziej o tym, że to szansa, to pomysł, to coś takiego fajnego, ale to jeszcze nie same pieniądze, tak? To może oznaczać też dla niektórych, karta mówi o, wiecie, o odcięciu, jeżeli ktoś walczył na przykład o jakieś finanse, coś Wam należy i idą jakieś procesy sądowe albo tam no, różnego rodzaju podziały, tutaj zrobiony krok do przodu. A też As mieczy mówi o tym, że być może komuś z Was czas na uporządkowanie, albo i tak to będziecie robić, odcięcie. Tutaj warto sprawdzić, czy nie wydajecie na coś pieniądze, co już nie warto. Mogą być odcinanie, uregulowanie też różnego rodzaju spraw finansowych. Rozwój osobisty, rozwój duchowy, rycerz pentakli, o, przepraszam, nie pentakli, tylko miecze. Tutaj jak dla mnie karty mówią Wam o tym, że czas działać. Czas działać, czas coś robić. Potrzebna jakaś aktywność. Nie zatrzymać się długo w pozycji, ja nie wiem, co wybrać, ja nie wiem, czego chcę. Bo będąc długo w takiej pozycji, można po prostu wejść w taką stagnację, można przegapić coś i zastój nie jest, tak, trzeba się zastanowić. Tutaj nikt nie mówi o tym, żeby pochopnie podejmować decyzje, ale jeżeli długo jesteśmy w takiej pozycji, a ja nie wiem, a czy ja tam na przykład dam radę, a może to, a może to, my możemy dużo rzeczy przegapić wtedy. Więc tutaj ja widzę, chodzi o aktywność. A znów taki może być, kochani, tutaj dla niektórych i <clears throat> być może o coś zawalczyć. Ja generalnie nie lubię takiego podejścia, że życie to jest walka, że trzeba walczyć, ale też nie i takiego wycofania ja nie akceptuję, <clears throat> przepraszam, kiedy wiecie, człowiek w takiej nirwanie, wszystko idzie samo, ja ni o co nie walczę, nie. Jeżeli trzeba o coś zawalczyć, o to, co Wam należy, to jakby warto to zrobić. Warto raz na jakiś czas wziąć miecz, poodcinać, oboznaczyć granice, powiedzieć, że to należy do mnie i tak dalej.
No i dla niektórych też karta może mówić o własnym myśleniu, to co wy myślicie. Jakby po odcinaniu tych myśli, które wam szkodzą, o tak, tak bym powiedziała, które was blokują i nie dają wam iść do przodu. Następnie u nas idą karty na miłość, sferę uczuciową. Cóż, tutaj pokazano, że ktoś zamyka jakieś etapy teraz w swoim życiu, być może ktoś się rozwodzi, albo jest w jakiejś relacji, która niejasna dla was do końca, gdzie dużo strachu, dużo niejasności. To tak dla niektórych. Dla osób, kto jest w stałych związkach, jest pokazane, że tutaj wy zakończycie jakieś niekorzystne etapy w waszym związku. Niekorzystne myślenie, znów taki, to, co sprawiało wam nieprzyjemność. Tak, to może się wiązać z jakąś oceną, krytyką i tak dalej. I tutaj jest pokazane, że na koniec miesiąca bardzo ciepła atmosfera w waszej relacji. Tutaj warto przestać, no jeżeli to od was zależy, bo to może być, że od was nie zależy, wkładać jakieś duże oczekiwania, że powinno być jakoś tak idealnie. Tutaj jest pokazane, że po prostu coś się kończy i to się wiąże z jakimś ocenianiem, odchodzą iluzje, wiecie, to co niepotrzebne, uregulowanie, uporządkowanie i u was bardzo piękna, przyjemna atmosfera waszej relacji, też coś o sobie może przypominać z przeszłości. To dotyczy wszystkich, także tutaj może coś do was powrócić i to się wiąże z waszą przeszłością i to może wprowadzić was w takie dla niektórych iluzje, ostrzega karta przed iluzjami, dla niektórych strachy. Nie wiem, co ja mam z tym robić. Też dla niektórych jest pokazane, że idą procesy jakieś powiązane z sądami, z różnego rodzaju instytucjami. To powoduje strachy i niejasność i u was rozwój, tak? I skoro taka sytuacja przyszła w wasze życie, znaczy trzeba to zaakceptować i zrobić to, co możecie zrobić. Tak, po rycerzu mieczy.
To był taki przekaz dla naszych drogich pan. Bardzo Wam dziękuję. Życzę wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Witam serdecznie wszystkich koziorożców w czytaniu na miesiąc luty. Wasza ogólna energia jest pokazana kartą Król Pentakli. Karta mówi o tym, że luty dla Was będzie, w lutym dla Was będą priorytetem sprawy finansowe, sprawy zawodowe, sprawy takie typowo ziemskie, namacalne, bytowe. A też luty dla niektórych może być miesiącem, kiedy ustalacie priorytety. Co dla Was ważne, w co chcecie inwestować swój czas, swoją energię, swoje pieniądze. Też to może być taki miesiąc, kiedy dbacie o swój komfort i tutaj chodzi o taki komfort w prostym znaczeniu. Bytowe rzeczy, tworzenie odpowiedniej przestrzeni dla siebie, na przykład w domu, w pracy i tak dalej. Energia pracy, dziewiątka buław. Tutaj, kochani, jest taka malutka przestroga, ponieważ w pracy jest ryzyko konfliktowych sytuacji, otwartych konfliktów albo ukrytych. Tutaj jest pokazane, że mogą być osoby, które wcale nie życzą Wam dobrze albo próbują w czymś oszukać. To może być, kochani, typu tajemniczy klient, ktoś udaje klienta na przykład, a chce coś sprawdzić. Tak może być. Też żmija może mówić o kimś, kto niekoniecznie jest bardzo konfliktowy. Być może kto jest bardzo, bardzo miły, a chce na przykład skraść waszą metodę pracy, wasze pomysły, wykorzystać coś przeciwko was. Tutaj karta radzi, żeby nie bać się, stworzyć granice, tak, pamiętać o granicach zdrowych. I tutaj zobaczcie, że żmija próbuje atakować króliczka, ale ten króliczek nie taki prosty. Zobaczcie, on jakie ma zęby, jaki ma język. Więc tutaj bądźcie pewni siebie. Wy macie kwalifikacje, wy macie wiedzę i absolutnie nikt tutaj nie jest w stanie Wam zaszkodzić. Ja też tutaj od razu chcę powiedzieć, żeby tutaj no nie baliście się, ponieważ my nie stawiamy karty od tego, żeby się bać, tylko żeby zapobiegawczo sprawdzić, tak żeby nie dopuścić jakiejś niekorzystnej dla siebie sytuacji, bo karty nie jest wyrocznia, tylko jak kompas, tak, która nam pokazuje, gdzie, w jakim punkcie jesteśmy teraz. Następna karta pokazuje sprawy finansowe. I tutaj dla niektórych, widzicie, ta karta z tą rezonuje, rzeczywiście ważny aspekt finansowy. Być może ktoś teraz się skupia na takim dobrobycie, albo czas na to uwagę zwrócić. Piątka pentakli nie zawsze mówi o problemach finansowych. Tak, tak może być u niektórych i czas tym się zająć. Albo to jest taka pozycja, kiedy człowiek nie widzi, nie ma planu na przykład na finanse, albo nie widzi dobrych rzeczy, skupia się gdzieś na tym, czego jeszcze nie posiada. Sprawy duchowe, sprawy rozwojowe. Karta Mag. I świetnie ta karta jakby rezonuje i z tymi kartami, ponieważ tutaj braki, tutaj poczucie, że czegoś brakuje, a karta Mag mówi, czego się uczycie. Jeżeli czegoś potrzebujecie, a czegoś Wam brakuje, Wy możecie to stworzyć. Mag mówi o pewności siebie, o wierze, potrzebna wiara w siebie, siła taka kreacji, manifestacji. Jeżeli Wy tego potrzebujecie, to trzeba też nie zaniżać swój potencjał. Na przykład chce się mieć więcej pieniędzy, chce się mieć więcej przyjaciół, chce się mieć tam, no to co dla Was priorytet. Wy możecie to stworzyć. Wy możecie, na pewno to w Was jest. Nie zaniżajcie swoje możliwości. Jeżeli jest potrzeba, to jest normalne, trzeba to zaakceptować i twórzcie plan, jak do tego możecie przyjść. Sprawy uczuciowe, piękna energia, dużo tutaj <laughs> miłości i nowe energie przychodzą. Znaczy tak, dla osób, jeśli ogólnie popatrzeć, dla Was mogą być tutaj poważne zmiany. Może od Was coś odejść, możecie coś zostawić i pójść w nowe. Tutaj może być też taka ciepła atmosfera, nowe znajomości, nowe energie i bardzo takie sprzyjające, przyjemne pod względem miłości. Dla osób, kto w stałych związkach, też przepiękne energie, akceptację, porozumienie, miłość. Znów taki tutaj pokazany jest aspekt finansowy, aspekt materialny i przyjście nowego. Nowe to może być tak, nowe energie powiązane z waszą parą, Co to może być? Komfort życia powiększy się, dzieci, tak, wasze dzieci was pocieszą, albo idziecie w stronę, na przykład się decydujecie na dziecko. A tutaj jest taki przekaz dla niektórych. Dla singli też jest bardzo sprzyjający czas, żeby kogoś poznać. Ja bym powiedziała tak, możecie nawet kogoś poznać, kto będzie wami zainteresowany, ale wy możecie być na tą osobę zamknięty. Dla niektórych widzę tutaj tak, bo co was zaskoczy? Wy przy tej karcie być może nie gotowi na coś się otworzyć, to was może zaskoczyć, że coś fajnego może do was przyjść, a wy tego nie chcecie wziąć z powodu strachów, albo z powodu, że ktoś idzie, stawia na pracę, na rozwój i nie chce otworzyć się jeszcze na nowe. A co jeszcze tutaj? Dla osób, kto w jakichś niejasnych związkach, też u was szansa pójść w nowe znajomości, nowe przyjemne wydarzenia. To, co nowe i to, co was pocieszy. Tutaj tak ja widzę. Taki przekaz dla koziorożców. Bardzo Wam dziękuję. Kto był ze mną, wszystkiego najlepszego życzę i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.